Miałem Ember piznąć przecież, zapomniałem. W drugiej fazie, nie? W drugiej fazie piznąć Ember. Chyba że już w pierwszej piznę Ember i tyle, nie? Mało ich mam. No ale chuj tam. Gdzie odlatujesz? Boi się, patrz. Ogon. Ogon, kurwa mać. O. No nie mogłem trafić.
Mera. Kurwa mać z tym jego zianiem. Ja pierdolę. Double Estus musiał być. Trafił. No kurwa mać. Dobra, coś czuję, że jebnie. No. Wiedziałem.
Sypam! Oh my god, było blisko. Jesus. O, i tak trafił! No jebałem tam trochę. Kurwa, lecą. Kurwa mać. Sit down, bitch! Włócznie kościoła, dusza Midgara mrokożercy. Sit down, bitch. Włócznia kościoła. Chyba broń jest, nie? Nie. Włócznia kościoła. Kurde, co to jest? Włócznia kościoła. Widziałeś, Jest! A, już wiem. Przystąp do przymierza, włóczni kościoła, okej. Pokryta śniezą symbol młodej trawy. Herb księżycowej Filonor. Princess Filonor. Zakłada się go na znak dołączenia do przymierza włóczni kościoła. Włócznie strzegą snu księżniczki, a kiedy kościołowi zagraża wtargnięcie, sędzia przyzywa te lojalne dusze, by sprostały niebezpieczeństwu. Nie odbywa się automatycznie po założeniu przedmiotu. Jego włócznia dusza trzyma. Przyzwany jako włócznie duchy otrzymują ochronne błogosławieństwo. Ja się zastanawiam, czy to nie jest przypadkiem tak, że Na arenie boss, jako ty możesz być tym przyzwanym duchem, nie? Jak ktoś walczy. <laughs> I ty jako gracz wchodzisz, to by było zajebiste, jako ty jesteś bossem, nie? To by było <laughs> zajebiste. I jeszcze przeczytamy... O, założę. I jeszcze przeczytamy dusza. Dusza, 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 dusza. Kurde. Nie, no dobrze, tutaj powinno być. O, jest tutaj. Jest tutaj. Midgara, no że jedna z przesyconych potęgą spaczonych dusz. Służy do zdobywania licznych dusz lub transformacji. Midgar, potomek arcysmoków, został wychowany przez bogów, a jego nieśmiertelność sprowadziła na niego obowiązek wiecznej walki z mrokiem, którego nigdy nie mógł porzucić nawet po odejściu bogów. No, takie smutne trochę, nie? Ile? Patrz, 150 tysięcy dostałem za niego. 150 tysięcy, dobra. John jest w ogóle?